Po bardzo dobrym hildegardowym obiedzie czas na przechadzkę. Korzystamy z tego, że dni są coraz dłuższe, że mamy coraz więcej naturalnego światła. Dzisiaj wybraliśmy się do Gołuchowa, niedaleko Ostrowa Wielkopolskiego. Przepiękny park ze starodrzewiem. Słuchajcie, po prostu tylko
Niebo takie piękne, błękitne, słoneczko świeci, aż chce nam się uśmiechać. Także idziemy na spacerek w kierunku żubrów. <laughs>
jest tak rzeźko. Naprawdę pamiętajmy też, że oprócz zdrowego odżywiania tych wszystkich specyfików, oprócz orkiszu, Hildegarda stawia również na ruch, na to, żeby dbać o tą kondycję fizyczną.
I na kontakt z naturą.
Tak.
Także podziwiamy przyrodę.
Zapraszamy Was na weekendowy spacer. Do zobaczenia.